Dzień dobry. Witam Was dzisiaj na mapie Dżungla, gdzie będę strzelał czołgi lekkie i średnie, bo taką mam misję do zrobienia. I dlatego wybrałem sobie yy, resp przy punkcie A, żeby mieć jak najbliżej do przeciwników, którzy będą przejmowali swój punkt. I spodziewam się, że tam najwięcej właśnie będzie takich yy, czołgów, na które mi zależy. Nie będę się zajmował w ogóle przejmowaniem punktów, bo nie o to mi chodzi w tej bitwie. Bo już się zaczynają podświetlać przeciwnicy, którzy dojeżdżają do B. A ja będę jechał przy samej plaży, przy brzegu, no bo tu mamy osłonę przed nimi, a w ten sposób mogę jak najbezpieczniej zająć wygodną i bezpieczną miejscówkę. W tej chwili mamy już przejęty punkt A i przejmujemy punkt C. Przeciwnicy mają swój punkt przejęty. No i są już tam na kapie pojazdy. Pierwszy jest R L czterdzieści cztery, strzelił do mnie, ale się nie wycofał. No i dostał karę za to. Co prawda nie jest to lekki czołg, tylko T D, no ale od czegoś trzeba zacząć. Tam był P T siedemdziesiąt sześć. Ja troszkę podjeżdżam, żeby móc opuścić lufę i dostaję detrak od tego P T. A sam nie, niewiele mogę mu zrobić, bo on jest tam schowany za kamieniem. Naprawiam gąsienicę i jeszcze szukam okazji. No ale nie. Podjeżdżam jeszcze bliżej. Tu już na dół zjechały pojazdy. Okazuje się, że to jest T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Spaprany strzał, posadzony kalafior. Na górce jest M cztery A trzy. Jeszcze raz strzelam do teciaka i jeszcze raz kalafior.
M cztery na górce zginął, jak widać, a ja sobie objeżdżam kamień. Teraz mam teciaka przed sobą, który celuje do drużynowego. Ja rozwalam go strzałem dolną płytę. Jest jeszcze M cztery Tipo. To jest łatwy cel. Jak widać, od razu zszedł. No i jest Sherman V C. Nie zauważyłem na minimapie, że on stoi aż na respie. Udało się trafić w niego, ale to był jedyny strzał, który oddałem w jego stronę celny. Próbuję go namierzyć, ale nic z tego nie wychodzi. Za to na mnie zlecą bomby, uciekam, łapię kolejny detrak i znowu muszę się naprawiać. Na punkcie B są dwa pojazdy, które mnie interesują. To jeden to jest ten P T, a drugi zaraz się okaże, co to jest. Sherman mi odjechał, jeszcze strzelił w moją stronę, więc no nie, to dla mnie nie będzie w tej chwili żaden, żaden cel. Za tego kamienia namierzam M sześćdziesiąt cztery. Udało się go rozwalić. I tutaj podświetla się P T siedemdziesiąt sześć. Po strzale niestety nic się nie stało, bo fraga zabrał mi Emil Sturer, wróć, Dicker Max. Za to mam przed sobą E B R-a. Trafienie krytyczne, rozwalony załogant w wieży. E B R się schował, a ja podjeżdżam sobie bliżej. Jeszcze raz strzał do E B R-a nieudany. E B R strzelił do mnie i też nie trafił, a wcale nie musiało tak być. I jeszcze jedno trafienie w E B R-a. I za tej wydmy teraz będę czekał, co on zrobi. Trochę go straszę K M-em. E B R wyjechał na górkę i dostał bułę. Teraz punkt B jest już do przejęcia. I sobie na niego wjadę. Tylko że przeciwnikom już niewiele zostało paska i bitwa się za szybko skończy, dlatego zjeżdżam z punktu, niech będzie tylko zbity, nie będę go przejmował i jadę sobie w stronę respa.
No tutaj jest flag, jest kolejny M sześćdziesiąt cztery, ale nie mogę opuścić lufy i podjeżdżam sobie jeszcze dalej. O, to był błąd z tą palmą, teraz już przeciwnicy wiedzą, że tu jestem. Nawet nie wiem, czy byłem podświetlony, czy nie, pewnie tak, ale no właśnie, artyleria idzie w moją stronę, więc wiedzą na pewno, że jadę do nich. Przeciwnicy mają coraz mniej paska. O, na szczęście coś tam się dzieje na C. O, M sześćdziesiąt cztery chciało mnie objechać, ale się mu nie udało. Wiedziałem, co będzie chciał zrobić i zaliczyłem następny frag. A tutaj za wydmą stoi ten flag i nie patrzy się w moją stronę. Spróbuję go ściągnąć z K M-ów. Zaoszczędziłem amunicję, jest K W jeden. Nieudany strzał, K W strzela do mnie, więc będę uciekał, ale jest jeszcze P T yy, trzydzieści osiem, więc sobie tutaj do niego próbowałem strzelić i w ostatniej chwili zjechałem kawulcowi z linii strzału. Na szczęście przeciwnicy przejmują punkt C, więc bitwa jeszcze trochę potrwa. No, drużynowy się zachował, nie wjechał na B. A ja znowu mam tego kawulca. Namierzone zielone, strzał nieudany. Odbijam jego strzał i teraz poprawka już kończy przygodę kawulca w tej bitwie. Bardzo dobrze, on mi tutaj mógł popsuć robotę. Na respie się pokazała pelotka i M osiem. Strzelam do tej pelotki, nic nie robię. M osiem objechała yy, bunkier. Schowała się za nim, a tu jest następna pelotka. Ciekawe, gdzie oni wszyscy są, jak mam zadania na robienie pelotki. O właśnie, jest ta M osiem, ale M osiem będzie teraz mi uciekać. On tutaj kolega wie, co się będzie działo, co go czeka, więc yy, chowa się przede mną. Ja już jestem prawie, że na respie u nich.
To tak, M osiem uciekła za drugą skałę. Chciałem za nią pojechać, za to wyjechała pelotka. Też próbowałem z K M u, strzał z działa za nic. No ale poprawka już tą pelotkę rozwaliła. Gorzej, że bitwa się już kończy. Drużynowi przyjęli punkt B, ja jeszcze tylko oddaję strzał w kierunku M cztery A trzy. Niestety już po czasie i ten frag nie będzie zaliczony. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.